I wczoraj nagrałem tylko jeden odcinek Betelgezy, ten, którym były e, e, poziom szósty i siódmy z tego epizodu. E, I później się załamałem poziomem trudności tego poziomu, poziomu ósmego, w którym jesteśmy obecnie. E, myślałem, myślałem, że tutaj będzie trzeba stworzyć jakąś niestworzoną kombinację tego, ale byłem tak też trochę mm, yy, przekonany, optymistycznie może, że jednak twórcy nie byliby aż tak złośliwi yy, wobec gracza i nie stworzyli takiego poziomu, w którym trzeba by było robić nie wiadomo jakie kombinacje, żeby go przejść z nie wiadomo jaką tam ilością kroków. I próbowałem znaleźć jakieś proste rozwiązanie tego poziomu. I faktycznie, rozwiązanie tego poziomu jest proste. Tutaj mamy jeden klocek blokujący. Oczywiście trzeba pamiętać o tym, że w takie blokujące klocki można wchodzić i to będzie później wpływało na ruchy ducha. Duch może też wchodzić na te klocki blokujące, ale akurat w tym przypadku tego nie wykorzystujemy. I trzeba to zrobić tak. Raz, dwa, trzy. Teraz schodzimy tutaj w dół do tego drugiego klocka blokującego i robimy raz, dwa, w lewo. No i teraz już klepsydra. I w momencie, kiedy wychodzi duch, my musimy pójść za duchem. Musimy odpowiednią pozycję zająć, ponieważ czasu na wykonanie tego jest niewiele. I teraz jak widać, duch już nadepnie na ślimaka. To znaczy, że my te małe ślimaczki teraz musimy zbierać. I idealnie jak duch dojdzie do dużego ślimaka i już tam zostanie na zawsze, my dochodzimy do małego ślimaka, go zbieramy. I w tym, w tym sposobem pozbyliśmy się wszystkich ślimaków, a natomiast literę odwrócone F możemy zebrać własnoręcznie już. Kostka co prawda nie ma rąk, nie ma też nóg, więc być może własnościennie powinienem powiedzieć. No i tutaj będzie prawdopodobnie podobna sytuacja, z tym, że mamy jeszcze Klocjusza yy, tego, którym nie sterujemy. I z tego co widzę, nie ma innego wyjścia, jak wywołać ducha w tym momencie. Pierwszego ducha, który zostanie zmarnowany. Dziwne to jest. O kurde, co tu się stało najlepszego? Może jednak wcale tak nie trzeba zrobić. No sprawdźmy, czy mamy jakieś opcje tym Klucjuszem do wykonania, ale wydaje mi się, że nie. Chociaż? Jeszcze, jeszcze jedna próba. Zrobimy tak może. I co, coś to zmieni?
Nie, więc nie wiem, po co to jest. No ale spoko. Tak, czyli to powoduje, że klocek ginie, ten duch. Teraz on tam doleci na sam koniec. No i byłoby całkiem spoko, gdyby on na to nadepnął. Tak, a chyba będzie mógł na to nadepnąć, jeżeli zrobię tak. No sprawdźmy to. O jeden klocek za daleko, jeden kafelek za daleko, więc spróbujemy w taki sposób. Dobrze. I ten poziom okazał się być prosty. Czyli co? Mamy na razie taki schemat, że jest jeden trudny, jeden prosty, jeden trudny, jeden prosty. Oczywiście dla mnie, tak? Ale nie, to akurat chyba trzeba powiedzieć, że ten poprzedni poziom, ten, który przed chwilą kończyłem, to powinien być raczej prosty dla każdego, ponieważ on się w zasadzie przeszedł sam. Okej, co my tutaj mamy? Znowu jest litera F. I obydwa klocjusze obcinają e, drogi tutaj. E, nie ma tutaj też za bardzo możliwości na to, żeby e, jakoś te klocki ze sobą spotkać. Ale możemy na przykład zrobić taką wymianę. Tylko że teraz nie, nie możemy takiej wymiany zrobić. Nie możemy takiej wymiany zrobić. Chyba nawet nie powinniśmy takiej wymiany robić. Tylko że tu jest jeszcze litera małe F, którą też trzeba będzie zaraz zebrać. Hmm. Może najprostszą możliwą drogą tutaj dojdźmy? I się teraz będziemy zastanawiać, co dalej. Dalej chyba będzie, no tak, niezbyt, niezbyt udane to. Bo jak teraz tą literę F zebrać stąd, prawda? Ale może jakbym zaczął tutaj jakoś, nie wiem... Ach, kurde.
Kurka wodna. No tak mogę zrobić, ale co z tego? Zostaną jeszcze ślimaki do zdjęcia. Więc najpierw trzeba z tymi ślimakami coś począć. Może gdybym tak zrobił po prostu. Teraz mogę sobie wciąż chodzić dookoła, jest całkiem fajnie. Yy... O, właśnie. Spróbujmy tak na przykład. No, chyba się udało. Chyba się udało. Bardzo przyjemny poziom, łatwy. Taki może nie, nie do końca łatwy, taki średni bym powiedział. Ale jednak nie, jednak yy, bliżej łatwego niż trudnego. No okej, tutaj możemy znowu zmieniać kostki. Możemy je później rozdzielić. Możemy tutaj sobie stanąć na sztorc. Sprawdźmy, czy to... Jak to, jak to wpłynie. Na pewno się tutaj klocki mi ustawią, znaczy pojawią się, tak. Teraz jak się rozdzielę. Aha, to nie mam tutaj chyba możliwości tak szybko przebiec, żeby zdążyć za tym. No, on, kostka chyba tak szybko się nie porusza, ale mogę sprawdzić to jeszcze raz. Tak mi się wydaje, że tutaj to rozdzielanie jest taką podpuchą i że raczej trzeba wykorzystać połączone siły tych klocków tutaj. No ale powiedziałem, że spróbujemy, to spróbujmy. No nie, nie wydaje mi się, żeby to było możliwe. Jest akurat na styk. Akurat na styk. No, sprytne to. No dobra, to się nie będziemy rozdzielać, no i tyle. Rozdzielanie niewskazane. Co jest zatem wskazane? Może tak. No, przeszedłem. I teraz jak będę e, człapał właśnie na sztorc na przemian, to powinno się udać e, z tym pioruna, e, przed tym piorunem uciec. Tak. Fajnie. Kolejny łatwy poziom, ale ten wygląda już dużo bardziej hardkorowo. Jest niebieski i pomarańczowy portal. Tak, czy to jest nawiązanie do portala? Chyba jest, bo chyba nawet twórca tam wspominał, że, że będzie coś takiego. <laughs> No, spróbujemy sobie ten poziom rozpocząć przynajmniej na tym etapie.
No mogę tylko tak iść, ale teraz już mogę się zmieniać w te Companion Cube'y. Z tym, że wtedy ten drugi klocek brązowy wciąż będzie chodził ze mną, prawda? Prawda. Więc zawsze taka konstrukcja przypomina to, to więzienie z Eye of the Beholder dwa. <laughs> Yy, dobra, coś się stało. Chyba będzie stemplowanie. Tak? To tak, zejdźmy na dół tu. Duch się tutaj ocali, ale chyba tylko na chwilę. On się raczej z Companion Cube'em nie połączy. Aczkolwiek inna kość może się połączyć z Companion Cube'em. To jest w ogóle takie wyjście, które nie jest z niczym połączone. I o co tu kaman? O, duch zginął. <laughs> A nie, jest połączone. Dobra, teraz widzę. Znowu byłem y, ślepy przez chwilę. Spróbujmy jeszcze raz sobie to zrobić. Ok, czyli tak nie mogę zrobić. I teraz y, ten klocek jest uwięziony, ale może to jest dobrze. Ty, przecież ja teraz mam wolną rękę, jakby nie patrzeć. Nie, nie jest dobrze, kurde. Bo on przecież musi aktywować ducha i te pozostałe rzeczy tutaj, prawda? W ten sposób zlikwidowałem sobie prąd wodny, ciek, ale to chyba nie jest do, do, dobre też, dobra sytuacja. Ech, no nic, zostawimy sobie ten poziom na następny odcinek. Niech będzie takim... Nie, nie, nieważne, <laughs> nieważne. Do następnego.